Siemandero w kolejnym odcinku na moim kanale. Do testowania wlatuje akumulatorowa pilarka łańcuchowa marki Parkside model PGHSA 20-Li A1 w systemie akumulatorowym 20V. Łącznik standardowo z blokadą. Korpus urządzenia plastikowy, rękojeść przednia i górna część uchwytu jest ogumowana. Posiada także ruchomą osłonę łańcucha, która pełni rolę osłony dłoni. Napinacz łańcucha automatyczny. Po zluzowaniu nakrętki osłony prowadnicy łańcuch samoczynnie naciąga się. Urządzenie posiada prowadnicę o długości nieco ponad 19 cm. Łańcuch posiada 32 ogniwa. Powierzchnia robocza prowadnicy 16 cm. Nie posiada pompy oleju na prowadnicę, w związku z tym co jakiś czas podczas cięcia trzeba przesmarować manualnie prowadnicę. Długość pilarki z prowadnicą oraz zainstalowanym w slocie akumulatorem 4 Ah około 49 cm. Waga urządzenia bez akumulatora kilogram 388 g. Waga urządzenia z akumulatorem 4 Ah 2 kg 103 g. Najważniejsze plusy prezentowanej pilarki to moc, ergonomia oraz cena 249 zł za samo body bez akumulatora i ładowarki, która myślę, że nie jest jakaś zbyt wygórowana jak za tego typu urządzenie. Jeżeli chodzi o minusy, mogłaby być mocniejsza sprężyna napinacza łańcucha, ale z drugiej strony wtedy ciężej byłoby zdemontować i ponownie zamontować zestaw tnący, czyli łańcuch i prowadnicę.
Najlepiej jakby miała jeszcze automatyczne smarowanie prowadnicy, ale niestety większość tego typu pilarek lub jak zwał przecinarek nie posiada smarowania prowadnicy za pomocą pompy oleju. Nie należy do urządzeń zbyt prądożernych, ale pomimo to, aby w pełni wykorzystać parametry urządzenia, musi być w slocie zainstalowany akumulator minimum 4 Ah. Pilarka ma duży potencjał i pomimo, że teoretycznie jest w stanie przeciąć suche, twarde drewno opałowe, to niestety w praktyce nie jest do tego przeznaczona. Dedykowana jest do przecinania gałęzi i innych lżejszych prac w drewnie. Kończymy dzisiejszy odcinek. Zapraszam widzów do odniesienia się do materiałów w komentarzach. Jeżeli podobał się odcinek, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i do następnego. Piona!